Witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Przede wszystkim chciałem pozwolić pozdrowić pana Michała. Ten mi wczoraj komentarz napisał, żebym nagrał, ile zostało tych gołębi. Chyba, chyba chodziło o późne, ale, ale tak, wolierka nie ma. Tu sobie już obsycha. Wszystko trochę wyczyściłem. Wyschnie. Tam przedłużę do tej wolierki. Pomalujemy i będzie w porządku. Tego, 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 tego też tu nie będę miał, bo to tak teraz wilgotne dni, to to trzyma wilgoć. Tu będzie kamyszek wysypany. O. I teraz tak. Młodych, późnych tam miałem około czterdziestu. Trochę zginęło koło domu, to wiadomo, już ta pora. Mglisto. <coughs> To miałem spisanych. Te, co tam mi tam wracały. To jest yy, plus to plus dwa. Plus dwa, plus, plus pięć. To jest tak, to jest pięć, bo już wcześniej je prze, prze, przerzucałem i po prostu teraz jak wolierkę rozwaliłem, to nie zapisałem ich jeszcze. To jest pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, trzy, cztery, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście sztuk. Było ich około czterdziestu. Tych późnych prawie połowa. One tutaj są. O, tamte późne. Plus tamte dwa, to jest no dwadzieścia jeden, bo tamte to się nie liczą. Tamte w ogóle nie leciały ani nic. Bo ja sobie tam je... One tam coś tam... Coś zaraz pokażę, tylko nie chcę ich robić bambuko. Dobra, a lotowych miałem. Lotowych to było tak. Tu miałem ich czterdzieści dwa. Jednego tipesa brałem, to jest czterdzieści dwa i to jest jeden tipes niezałożony, drugi tipes niezałożony, trzeci tipes niezałożony. To minus trzy tipesy, jeden brałem cztery. czterdzieści dwa to miałem trzydzieści osiem. Dokładnie do lotów. Po lotach mi zostało dwadzieścia dwa. Wezmę sobie karmy, o jakiejś takiej trochę lepszej. I coś wam zaraz pokażę, czemu tamte, tamte czemu nie leciały. No chodź, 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 chodź. No chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź do pana, chodź. O. No jedz sobie, jedz sobie teraz. Temu ich nie dałem, jeszcze ten drugi powinien przylecieć, ale ten drugi się boi. No dalej, jedz sobie, jedz. Nie bój się, nie bój. No nie bój się. Trochę przestraszony jest.
Trochę jest przestraszony, ale obydwa. Obydwa, o, to już słyszę, że to już słyszę, że zaraz to ziarno wezmę. Nie będę im teraz dawał. One po, później będą jadły dopiero. Tam około piętnastej. To możemy wrzucić. <clears throat> Tamte były późne. No to wiadomo, późne, że ta, ta pogoda jest, jest jaka jest. <clears throat> O. I to są wszystkie gołąbki. trzydzieści parę ich tu jest, trzydzieści pięć chyba. O, ten regał tam doszedł. Dostałem w prezencie na urodziny od kolegów, dziękuję bardzo. Przyda się. One już tu by chciały jeść. O. O, to jest z tymi białymi takimi znacznikami, to są późne. Ja je zapisałem. Moja samiczka, moja pipolinka. Płowy jest po włosach. Został. Na dwa został jeden. Jeden z nich na trzecim locie, na drugim locie. Nie będę kłamał, drugi albo trzeci, niech to tam. Ale tamten był ten jest płowy, tamten był czerwony. Początek numeru miał osiemdziesiąt cztery, tamten dwadzieścia cztery, jakoś tak. Tak to kogoś siedzi, no to gołąbek po włosach. Oryginalnych. O, tu jest dwadzieścia jeden samców. dwadzieścia jeden samców. O. Tu muszę coś zrobić z tym, z tym, z tym, z tymi rusztami, ale coś wymyślę, bo one mi się biją, to one wysuwają te ruszta. To jest ten jeść już. Te będą wszystkie przelotowane. Plus nie, przepraszam, wszystkie nie, trzy nie. Trzy nie, bo ten jest, no takie mam trzy bez obrączek, moje samce to są nie, nie zaobrączkowałem. Ten bestry, yy, tamten karpiaty pod czwóreczką, co siedzi. No i tutaj ten pstry. One są tu dołożone, bo miałem więcej samic jest. I one będą do samice, po prostu do nich polecam do pół, będę do, do nich tam. O. I teraz mi to się podoba, bo tutaj mam, mają więcej powietrza, więcej światła. Tu jeszcze przyjdzie takie zamykanie, że jak one będą wylatywać, otworzę, otwo-, otworzę tu, otworzę tu, one będą szybą wylatywać, tędy mają wchodzić. Samiczki to z początku będą dwa, trzy razy też tamtędy wychodzić przez tamte okno, żeby się nauczyły wchodzić, a później będę otwierał tutaj te drzwi. Tymi drzwiami będą, będą wylatywać. Co jeszcze? Tutaj będę przerabiał ten wylot. W sumie może później pokażę, jak przerobię, bo teraz tu mam rynnę. Tu jest bodajże, nie wiem, osiemnaście dwadzieścia centymetrów.
No i mało miejsca do lądowania mają. I ja teraz, teraz tą płytę będę wykręcę i od, tak żeby była dotąd. Będzie jednolita cała. One i tak tu wychodzić będą tędy. To tu jak będzie dłuższa płyta, to będą miały wygodnie, wygodniejsze lądowisko. Z tej, z tej strony też do tych młodych. Tylko młodych zrobię na zawiasie. U młodych będzie na zawiasie, tam będzie na stałe, bo tam wiadomo, starsza to już wiedzą, o co bardziej kumają. A tutaj tą płytę wymienię i tu będzie na zawiasie. Dam lekko grubszą trochę, taką samą, ale troszeczkę grubszą. I tu po prostu będzie na zawiasie, że będę otwierał tu. Tak samo jak tu mam z dołu, że otwieram, to tu z góry będzie to samo. No tak to poprzerabiać. No jestem, bo tam żona jechała. No i teraz tak, tutaj mam, jeszcze na razie widzę, szyba na razie czysta, ona lekko się musi przybrudzić. I mył później już nie będę. Tu mogę sobie odsunąć, tylko teraz muszę takie dinksy poprzekręcać do odsuwania. Tu też mam odsunięte właśnie, o, górę mam tam zamkniętą. Tu odsunięte powietrze i wchodzi im tam dużo. O, tu są samczyki rozpłodowe. Samczyki rozpłodowe tu są. O, dwadzieścia sześć sztuk. Niestety zostanie u mnie tylko piętnaście. Z tego względu, że yy, tutaj z boku, jak widzieliście na innych filmikach, tu z boku mam, później zaraz pokażę. Tu już mam do mycia. Te z boku tu mam piętnaście cel i te piętnaście cel zostaje. Z tyłu mam tam jedenaście i te z tyłu jedenaście sztuk będzie rozebranych i nie będę miał miejsca. Nie będę miał miejsca na tę resztę rozpłodu. I po prostu część tam oddam bratu. Część tam oddam bratu. Brat też się tam będzie zacznie bawić za chwilę. Gołębiarkę. Wróci, kiedyś hodował ze mną. Z dzieciaka mieliśmy razem. No. A reszta, nie wiem, się gdzieś upłynni. No. Także wolierka do młodych jest. Te z przodu moim zdaniem są nie, nie były potrzebne. Człowiek zrobił, chciał ulepszyć, pogorszył. No i wrócił do stanu wtórnego. I tyle.
Gołąbków. One żeby chciały jeść. Bo im włączyłem radyjko dzisiaj wcześniej. I one są nauczone, jak radyjko gra, to wiedzą, że zaraz będzie karma. Tamte dwie się cholernice mają sobie sobie. O, to zaraz też zjadę. Troszeczkę poskrobię tam na dole. Te pióra, ten puch, to wszystko. Są samiczki rozpłodowe. Jak widać. Tak, są wypierzane. Fajne, ładne. O, nie są takie ładne jak lotowe. No do lotowych mam tam troszeczkę więcej uwagi. Troszeczkę więcej uwagi poświęcam. Ale po sezonie młodych, po sezonie młodych zostały przerzucone. Tutaj miałem młode. Po tym moim mrocznym późniaczku, tamten jest ten szymelek do góry. Jest ten młody, taki kolorowy tam na dole. Szymelek. Też nie za duży, jak mama. No zobaczymy, co sobie poleci. Też będę próbował, też będę próbował go przelotować cały program lotowy. Jego mama była późna, też tak kiepsko wyglądała, ale doszła do siebie i cały program lotowy przeleciała. I zobaczymy, czy jej synek bądź córka da radę.
Przypomina sponsor audycji z życzeniami. Firma Tedex Miękisza.
I tyle. Gołąbki karmię raz dziennie. Już tak się loty zaczęły, to raz dziennie.
Gniezno na sto cztery i trzy F M, już osiem minut po jedenastej.
Do opierzenia się tam trochę przyłożyłem. Za chwilę zaczniemy kurację. Za chwilę zaczniemy kurację robić. Zrobię kurację najpierw. Miałem badać, ale najpierw zrobię kurację. Jedną będę dawał siedem dni, jedną będę dawał cztery dni. I później po dwóch tygodniach yy, jeszcze raz na robaki tam powtórzę coś. Wiadomo, te co robaki jak jakieś tam będą, pasożyty, to je wytępimy, ale jak już złożą jaja tam w jelitach, no to na jaja tam nic nie działa. I trzeba powtórzyć po temu, trzeba powtórzyć po czternastu dniach.
Niektórzy robią kurację dłużej, to tam, że działa tak akurat, że młode się wylęgną w jelitach te pasożyty i je załatwią. To tam już są kuracje dłuższe, ale ja robię tak sobie. Działa. Nie będę zmieniał. Tyle. Ogólnie po sezonie lotów młodych zadowolony jestem. Po sezonie lotów starych też jestem zadowolony, dużo się nauczyłem. W przyszłym roku zobaczymy, czy wnioski wyciągłem z tego. I tyle. Także usiądziemy tu jeszcze chwilkę, nie chcę za dużego filmu nagrywać. Także Szymelek zero dwa, moja linia, Mirusi, Jarusi. Gołąbki zawzięte są. Zobaczymy, czy tak utrzymamy cały sezon lotowy w przyszłym roku. Gołąbki ładnie wyglądają. Nie są za, za tłuste, nie są, nie są chude. Akurat tak, żeby je przezimować, kurację porobić, to nie mogą być takie silne, że tak powiem. Dwa dni przed kuracją nie dam jeść i zacznę kurację dopiero, żeby tak lepiej zaatakować to wszystko. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Już nie mogę się doczekać do sezonu. Teraz cieplusio dzisiaj się zrobiło. Fajnie się zrobiło. Człowiek by tak chętnie popracował, ale na razie nie wypuszczam ich. Wypuszczę je po kuracjach. Po kuracjach wypuszczę, żeby się nauczyły tam wchodzić tego wylotu. Te późne, te stare to będą wiedziały, ale te, co chodziły tutaj, te, te młode, co były tu na wolierze, żeby się tam nauczyły, to ten wylot ściągnę, jak je tam wypuszczę, ten wylot ściągnę, żeby tu nie wchodziły, to one będą miały, musiały tam wejść dwa razy i założę z powrotem wylocik. Także nie zanudzam. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dobry lot.